Dzień dobry, z tej strony Franek i dzisiaj nagrywamy następny odcinek na tym kanale. I w wczorajszym odcinku, i to nie niestety, specjalnie pokonaliśmy sobie, jakby to powiedzieć, Montiego. I w dzisiejszym odcinku można powiedzieć, że niespecjalnie będziemy pokonywać Roxy. I jak mówiłem, nie robię tego specjalnie. Wiem, że tak naprawdę pewnie w prawdziwym, że normalnie ja was teraz nie widzę, co wy robicie, ale wiem, że teraz pewnie patrzycie takie na pewno specjalnie, na pewno nie specjalnie go pokonał, pewnie specjalnie go pokonał i tak naprawdę <laughs> specjalnie go pokonałem. O, tak, wiem, jestem prosem, wiem, że to jest niemożliwe. A przynajmniej dla mnie to jest niemożliwe. Jeden free potopas, jeden free potopas. Ale tam nic czego nie ma, tam jest jeden free potopas, fotopas, to dla mnie jest zero darmowego fotopasu, więc Monty Golf już tam chyba nie damy, nie będziemy mogli ani razu wejść. Wiem, że to trochę dziwnie brzmi, ale tak, nie będziemy mogli już tam wejść. Uff. Dobra. Niech ci będzie, że biegłeś do mnie z jakieś 10 godzin. To już tam niech ci będzie, tam odpuszczę ci. Idziemy do Roxy.
I'm your favorite.
Nie powinnaś być w Roxy Raceway dzisiaj? Bo dzisiaj pokonujemy Roxanne, pokonujemy Roxanne. A da się iść gdzieś z tyłu do Roxy Raceway? Nie da się. Nie da się, closed. Closed. Closed, widzowie. Dobra, dalej możesz mnie wywalić, Freddy. Dobra, gdzie my musimy iść? Na pewno nie. Tu! Tu mamy iść.
Nie! Gdzie ja w ogóle idę? Dobra, widzimy się, jak to znajdę. Dobra, widzowie. Doszliśmy do tego głupiego miejsca. Wzywam cię, Freddy. O! Rozwaliłeś mi to, dzięki. Ha, nabrałeś się, bym do ciebie nie weszedł. Czy jest na głos Chiki też, bo i tak zawsze jako drugą, jak widać, trzeba pokonać Roxy. Ale ja może nie chcę pokonać Roxy. Nie? Nie? A, recollect. Ej, tam była, tu jest ładowarka Freddy'ego, czy mi się przewidziało? Nie, to tak, przewidziało mi się. Znaczy, nie, tak, przewidziało mi się.
Hey, I'm Roxanne Wolf. If you're looking for high-speed motor mayhem, Roxy Raceway is the place to be. Sign up today and be a winner. Nobody likes a loser.
No prawda.
You can't hide forever. Keep searching. He can't hide forever.
Dobra, już się bałem, że mnie zabije. Więc lećmy sobie. Mogłem mieć ciągle na pierwszą rzecz aparacik, ale nie. Wymagam jakichś wielce, jakichś arcy rzeczy. Wiem tylko, że nie wiem, jak pokonać ją. Tyle wiem. Tyle wiem, że nie wiem. O!
I am so sorry, Gregory. It appears you are not tall enough to ride the carts alone. You will need a working driver assist bot in order to use this cart.
Okej.
Oh man, the robot's missing its head.
No i widzisz. Jakieś głowę. A, nie to?
Oh, I would love to drive with you, but I am too big.
Dobra, nie wiem. Recruit item. Jaki item? To jest głowa chyba, tak? To jest głowa. A collect miałem? Nie wiem, co mi się przewidziało. Dobra, musimy znaleźć se główkę. Tam jest główka? Nie ma. Tam jest Roxy.
I am your friend.
Dobra. To nieważne. Albo i
Sneak away, little coward.
tak trochę ważne.
I heard that.
Chodź.
Give up. You can't win.
Fuck! Umrzemy! No i umrzemy!
You're the best.
No i umrzemy! A nie!
You can't hide forever.
Nie znalazła. Nie znalazła nas! Dobra, to musi być gdzieś tu. No to musi być gdzieś tu. Czekajcie. O, prezent. Oby to było to. Czekajcie, widzowie. Widzowie, nie wiem, czy tu jest głowa, no ale chciałem już tutaj se odpalić nagrywanie w razie W, jakby tu była. Więc może ze schodami będzie, nie wiem. Myślę, że... Co to jest? <gasps> Jezus. Okej, tu jest głowa. Dzięki za...
Good job.
Głowa?
You have found a driver assist head. I do not believe it will work in that condition, though. However, there is a staff repair station in the West Arcade. You will need a dance pass to access the West Arcade. Have you checked the party garages? The raceway was closed very abruptly prior to the new construction. Guests tend to leave things behind in emergency situations.
Czyli mam głowę, ale muszę ją naprawić. Dobry pies. Jestem dobrym pieskiem, widzowie. Wiem, że muszę naprawić jakąś głupią głowę.
Are you lost?
To jakby ktoś inny nie mógł jej naprawić. Na przykład Freddy. Masz ręce i nogi.
Hey kid, come on out.
Czemu nie naprawisz tej głowy? Ja muszę jak zwykle wszystko robić sama. Security items. No to co? Chyba Fastgate. Muszę iść do jakiegoś Fastgate. No. Już. No niech wam będzie. Idę do Fastgate. Czyli jak tam to się nazywa? Widzimy się, jak pójdę do Fastgate. Nie wiem, czy za dużo razy nie Powiedziałem Fazcade. Fazcade. Widzimy się, jak pójdę do tego czegoś. To pa! Czekajcie, widzowie, zaraz będzie dalej. Dobra, widzowie, doszliśmy do Fazcade i w drodze do Fazcade, bo jakby musiałem znaleźć właśnie to, Dance Pass jeszcze i w drodze zdobyłem jeszcze jakiś Freddy Upgrade i przez przypadek znalazłem drogę do Princess Questa jakiegoś. Więc my zamieniamy to na latarkę, która ma mało procent. Z mało procent latarki. I to jest napraw bot, znaczy robota.
I must say to you, I wish I could join you, but after tonight's stage incident, I am not allowed to perform.
Bota, robota głowy. Napraw głowę robota, no.
When I step onto the West Arcade dance floor, I cannot stop myself.
Jezus. Rock!
It is a programming bug. Head to the security office.
Wydaje mi się, że fast...
You'll find the staff bot repair machine there. If you see the DJ, say hello.
Jezus.
He is such a nice fellow.
Chyba nam się nie uda za pierwszym razem. Tego. Recharging, flashing. Właśnie myślałem, że będą te rzeczy w Fazcade. Czy tam coś tam. Uhu, uhu. Super jesteś. Mam wcisnąć dźwignię? Nie, Security Office, tak? Security Office pan chciał. Oni chcieli, żebym szedł zdobyć Security Office. Więc w toalecie on jest. Tak, w toalecie, tak Franek, w toalecie Security Office. No. Co ja robię? Brak manier. 10 razy prawie mnie któryś z tych wkurzających robotów. Dobra. Gdzie jest Security Office? Gdzie jest Security?
Where are you?
T.
Your family is looking for you.
Ops. Ops. I... He, jakby to powiedzieć? Ups. Ups. I ups.
Ej, te Gregory miało być w sensie... Gregory! Siemano! Czy w takim? Gregory! Chcecie zjeść? Co tu robił Monty? I gdzie jest security office? No halo! Czy biegłem na sam koniec korytarza? O, dobra, tu będzie, tak? Tak, tu będzie. Tu będzie security office. Nie to, nie to, tylko saving i tu musi być security office. Nawet tu jest, nie, czekajcie. Tu jest security office.
The West Arcade was not shut down properly. Some data may be corrupted.
Ups.
Initializing startup sequence. Before proceeding, reset the audio manager circuit breaker located next to the dance floor.
Okej.
The security system knows you are here and has
Nie mam brać przypadkiem security office'u?
reset the breakers and restore power to the West Arcade.
Czy coś?
Then you can repair the staff bot head.
Tu. O co tu? Nie mogę wziąć security? Czyli szłem tak naprawdę na sam koniec korytarza z trudem. Po to, żeby nie widzisz mnie. Ej, jak umrę? Wszystko od nowa. Dobra, nie złapie mnie. Gdzie jest Chica? Czekajcie, poczekajcie, widzowie. Widzowie, nie wiem, jak ja mam to.
O! Jaki fuks. Dobra, widzowie. Wyluzujmy się. Pokonajmy Music DJ Mana. Jakimś cudem. Nie pytajcie jakimś. Omiń mi Chikę. Ale widzowie, tak naprawdę to chyba szłem tak na marne. Oczywiście, żeby coś. Znaczy nie żeby coś. <laughs> Nie żeby coś, widzowie. Ale my musimy. Nie, że my możemy. Jak go nie zniszczymy, to no nie. I się wróciłem, widzowie. My musimy zejść na dół. A nie się wrócić. A nie się wrócić? Jak jesteś... Masz latarkę! Ej, jak ja mam zejść na dół? Niby. Gdy ja... Moim zdaniem można powiedzieć, że ciągle się wracam. Jeszcze raz mnie jump... No ja się... No i teraz to ja się wróciłem akurat.
Backup requested.
Nie. Przesadzacie. Przesadzacie. Po prostu. Tu nie ma żadnych O. A jednak są, widzowie. Jednak są.
Backup requested.
Szukałem jakiegoś słowa. Okej. Jakby nikt nie mówił, że czeka. Dobra, widzowie. Sprawdzę, czy się nagrywa. Idę zapisać grę. Stanowczo. A nie, ja zapisałem. Miałem save'a. Co?
Please reset circuit breakers to all Remain.
Na pierwszym piętrze.
Janitorial service.
Był.
Arcade.
A, czyli on nie może nas
Something over here.
zabić. Kiedy ja godzinę będę szukał w jednego generatora. To nie był... Kurde! Widzimy się, jak zostanie mi ostatni. Aj, widzowie, szkoda, bo mi się ogólnie, widzowie, mi się urwał kawałek. Mi się urwał kawałek filmu. Ogólnie powiem wam rzeczy, które zrobiłem. Bo mi się ogólnie urwał kawałek filmu i teraz mam leciutki problem. To ogólnie wsadziłem do tego czegoś głowę i jakby mi się urwał film. I jakby przez to, że wsadziłem tam głowę, to mi się ulepszyła jakby głowa. I miałem taką w ogóle w toalecie, miałem taką gonitwę. Zebrałem ogólnie szósty level Security Passa. Miałem taką gonitwę i musiałem jakby wejść do Security Office i tak tu jestem ogólnie. Więc sorry, widzowie, że mi się Nie nagrało. Szybko zejdziemy na dół. Mi się, nie żeby mi się wyłączyło nagrywanie, tylko nikt nie mówił, że jeszcze będą jakieś gonitwy.
This area is off limits.
Czy możesz mi się, Chica, nie teleportować? Jak jakiś Spider-Man. Nie zgrywaj głupka. Usa! Dobra, widzowie. Łup, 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 zaliczyliśmy misję.
You know that bears like
Jest mała szansa, a może jak mi się urwało nagranie, mogę jeszcze chwilkę nagrać odcinka i możemy nawet już pokonać panią Roxanne Wolf.
were known to attack pizza delivery than any other food service vehicles. This has been another Fun Fest.
Ale wydaje mi się, że to zrobimy w następnym odcinku, widzowie. Więc mogę wezwać Frediego chyba, no. On tutaj na mnie grzecznie, czekał na nas. Idę sobie do zapisu gry i na dzisiaj to już koniec tego odcinka. Jutro się widzimy, jak pokonuję Roxy. To narazka. Narazka.